Hej, witajcie na koncie poświęconym Cube World. Jako że będzie to albo już jest pierwszy film poświęcony tej grze, dziś omówimy tak zwane FAQ, czyli często zadawane pytania do autora bądź studia. Część osób może nie znać angielskiego, więc pozwolę sobie kilka pytań, jak i odpowiedzi Wam przedstawić.
The markets are starting to question themselves, the bloggers exposing our blisters. It's the everyday words of everyday people shifting the tone of the televised speeches.
Dobrze, ale przed pytaniami przybliżmy sobie samą grę.
And we look beyond our next meal, our next post.
Cube World jest to gra typu RPG i sandbox.
The everyday choices of everyday people facing the storms and curing diseases.
Graficznie przypomina Minecrafta, ale jest bardziej kolorowy, co widać po gameplayu. Przejdźmy teraz do naszych pytań. Pierwsze, najważniejsze pytanie, czyli kiedy wyjdzie gra? Odpowiedź jest mało zaskakująca, czyli nie wiem. Tłumaczenia są typowe, czyli usprawniamy, naprawiamy i polerujemy to, co się da. Drugie pytanie jest już bardziej ciekawostką. Ile osób pracuje nad projektem i od kiedy zaczął powstawać?
We are responsible for our everyday votes, the ones we use to buy our shoes, buy our homes, buy our tombs.
Grę zaczął tworzyć sam w lipcu 2011 roku, a od maja 2012 tworzy ją razem z żoną.
Yes, I'm talking about our dollars, our euros, our pesos, our yen.
Kolejne trzecie pytanie tyczy się platform, na które Cube World zostanie wydany.
Because what if the next 20 years are happening again?
Chwilowo jest to tylko PC, ale w przyszłości też ma się ukazać na Maci.
What if we've already arrived?
Reszta pytań tyczy się, co może być w przyszłości dodane, a co nie.
It's 2025, 2020, 2025, 2025.
A także z jakich gier czerpał pomysły na swój produkt. Ok, przejdźmy z powrotem do naszej gry. Gra jest już od kilku dni w fazie alfa. By zagrać, trzeba zapłacić około $20. Lepiej kupić wcześniej, bo w późniejszych fazach gra ma kosztować coraz więcej. Aha, i Cube World to chwilowa nazwa gry, w przyszłości może ona się zmienić. I jak nie macie pewności, czy gra wam pójdzie, jest możliwość ściągnięcia demo. Jeżeli demo się nie uruchomi, to gra niestety też nie. Okej, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak tak, zostawcie kciuka i zasubskrybujcie. Dzięki.